Dzień dobry Państwu. Jestem ochroniarzem w Zameczku Myśliwskim Promnice. Zatrudniony jestem w firmie Multex Patrol. Na nazwisko mam Krzyżowski, na imię Mariusz. I siedzę sobie tutaj średnio 12 godzin na dobę w tej mojej budce, którą Państwu za chwilę przedstawię. Moja budka składa się z krzesła, stoliku, jakiejś półeczki, na której stoją różne aparaty i sprzęty potrzebne do codziennej pracy, z czajniczka kupionego w firmie Tesco oraz z drugiej szafeczki, w której trzymamy różnego rodzaju szpargały. Na szafeczce zwykle mam ustawione śniadanko, obiadek, no i oczywiście kolację czasem. To są moje codzienne sprawy. Od 6 do 18, 12 godzin lub od 18 do 6, zmiana nocna. Siedzimy sobie tutaj, podziwiamy widoki i wydajemy takie oto głupie karteczki. Karteczka parkingowa. Oto, proszę Państwa, kartka parkingowa, która upoważnia klienta, który przyjeżdża do naszej restauracji, do wjazdu na teren naszego ośrodka. Jeżeli klient nie posiada takiej karteczki, możemy go zamknąć, możemy go nawet wylegitymować i poprosić o przyjazd policji. Wtedy siedzi w czopie 36 godzin, nie ma gadki. Proszę Państwa, tutaj jest wyjście, nasze okno na świat. Ten świat jest bardzo malutki, jak sami widzicie. Dookoła same drzewa. Siedzimy w szczerym lesie, znak stop, zakaz wjazdu pojazdów bezsilnikowych, ponieważ my dbamy o środowisko i nie puszczamy rowerzystów na teren naszego ośrodka. Droga dojazdowa. Droga, w którą wpatruję się przez 12 godzin, siedząc tutaj i myśląc o różnych sprawach, o tym, jak jest tutaj, jak jest tam i tak dalej, i tak dalej. Czasami świrujemy, bo to jest normalne, no przecież trzeba to... Jak żeby inaczej. No. Także mimo wszystko bardzo dziękuję Państwu, że Państwo byli skłonni posłuchać tych kilku zwierzeń ochroniarza z Promnic. Ja myślę, że następnym razem, w następnym odcinku będzie dużo więcej wrażeń, ponieważ odwiedza nas tu lis i różne inne rzeczy się tutaj zdarzają. Od czasu do czasu jest bardzo ciekawie. Zapraszam na następny odcinek wydania Ochroniarza z Promnic. Dziękuję. Do widzenia.